No scientific
Znaczy ja wam powiem tak, nie? Bardzo dobrze, że teraz kanały, komentarii krytykują influencerki, jak reklamują scam. Tylko że problem z influencerkami, znaczy influencerami, no bo jeszcze Marcin Dubiel jest, nie? Problem z influencerkami i Dubielem jest taki, że chuj, ktoś nagra film, udowodni, a oni i tak za miesiąc reklamują to samo. To przecież to Konopski ostatnio wrzucił, nie? No o tym Akti Koko to ja nagrałem, Konopski nagrał kiedyś i chyba ktoś tam jeszcze inny ponagrywał i teraz co? Minął miesiąc i następne influencerki reklamują to samo. Bo powiem wam tak. Jakieś 90, 80, 90% influencerów w Polsce robi to tylko i wyłącznie dla hajsu. Oni to nie jest tak, że oni chcą się spełniać, tworząc filmy, że chcą jakieś tam coś przekazywać ludziom. Nie, ludzie chcą być influencerami, żeby zarabiać łatwy hajs. Więc te dziewczyny, które reklamują gówno, ich gówno obchodzi, czy ludzie zmarnują pieniądze, czy nie. Dla nich jest ważne to, że do nich trafi wynagrodzenie, a za reklamowanie takiego czegoś jest na przykład 10 tysięcy, nie? Czy tam 5, co zależy od zasięgów, 5, 10 tysięcy, wrzucisz kilka Instastory, masz taki hajs, nie? I ich pierdoli, kurwa, czy to kogoś oszukują, czy nie. Bo internet jest taki, że zapomni po 2 tygodniach. Ktoś teraz, nie wiem, atakuje influencerki, że reklamowały scam? Nie. Już internet poszedł dalej.